Ale wstyd. Nie wiem, tak szczerze, te tytuły Marcina Dubiela są niesamowite. Marcin Dubiel, moim zdaniem, w momencie, w którym zaczął robić daily, może i zaczął zarabiać większe pieniądze. Pewnie zaczął zarabiać większe pieniądze, ale tak naprawdę sprawił, że jego kanał stał się mniej atrakcyjny dla widza, bo wcześniej nagrywał raz na jakiś czas, ale nagrywał content, który był w miarę ciekawy. A potem nagle zaczął napierdalać filmy na odpierdol. Bo ja tak szczerze jestem zupełnie w stanie zrozumieć to, że robiąc daily filmy jest ciężko jakiś wymyślny content mieć. Ale kurczę, robienie materiałów takich jak robi Dubiel, to jest tak naprawdę plucie na widza moim zdaniem. Pytam ludzi, co o mnie myślą. Kurwa mać.
Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku Daily. Tym razem mamy dla was dosyć nietypowy film, ponieważ będziemy organizowali wyścig influencerów. Wyścig odbywa się w parach, influencerzy sami dobrali się w pary lub nie. Moja para w ogóle nie dotarła, być może zastąpię ją Mateusz. Pozdrawiamy moją parę, która nie dotarła, nie będę jej tutaj tego wymieniał, żeby jej nie robić fejmu. Jakby nie miała go już wystarczająco dużo. I
Ej, dobra, ale w końcu Lexi jest z Dubielem, czy nie są razem? Bo ja widziałem gdzieś jakiś nazwę filmu, że oni są razem znowu. Ja nie wiem. Czy widziałem, że się oświadczył Dubiel, coś takiego? Tytuł, czyli clickbait to był. Ja pierdolę, serio taki clickbait zrobił?
Szekel przesyła 2 zł i 91 groszy.
Czekaj.
Siema, jestem nowym widzem i mam takie pytanko. Czy to prawda, że ty, Rafał Górniak Takefun kolega Nitra, udawałeś małpkę za 5 zł przez ponad 2 lata swojej działalności internetowej? Coś mi się obiło o uszy, że Rafał Górniak spod Lublina robi małpkę za 5K.
Za 5000 tak, mogę zrobić. Natomiast czy robiłem małpkę? Nie.